Siemano, Dzik z tej strony i witam was wszystkich w kolejnym odcinku Chłopaków z Tartaku. Mam nadzieję, że dzisiaj rozwiążemy zagadkę zaginionego skarbu, który tak naprawdę napatoczył nam się przypadkowo. Zastanawiacie się pewnie, co Alberto robi w Czeburku. A właśnie, bo jeden z ministrantów odebrał go od Franklina i jedziemy nim na parafię. A w tym czasie, jak jedziemy, możesz zostawić byku łapę w górę, suba, wpaść na mojego Instagrama i jeżeli chcesz mnie wesprzeć, to pojawiła się opcja wspierania na kanale. Dzięki niej możesz ze mną pograć w różne gierki. Nie do końca w G T A, ale w coś na pewno sobie można pyknąć. A teraz już nie przedłużając, no zaczynamy i widzę ruch pod parafią. No zobaczymy.
Ała!
Piotrusiu!
Ale to chyba miałem, że
Czy, słuchaj, odebrałem to auto i zarysowałeś mi tym swoim y, brzydalskim w ogóle skuterem. No i uciekł. Cześć, cześć Tymek, co tam u ciebie? Y, no jak ci tam idzie, Bartusiu? Y, czyścisz auto? Halo?
Halo.
No co tam, Bartuś? Czemu? Przestań mnie czyścić!
Pastor też musi być czysty.
Nie, dobra, dzięki wielkie. Byłeś bardzo mi pomocny. Piotrusiu, uspokój się. Czemu to jest taki harmider?
cię nie ma.
Cześć, witajcie.
O!
O, jak się macie? Jaka dzisiaj praca? Co dzisiaj robicie?
E, wącham kwiatki.
Mhm.
Też dzisiaj kwiatki wącham.
Są śliczne.
A piękny bukiet róż. Dobra, za zamorduję tą tłuka. Złaź stąd!
Dostałem nowy motor! Zostaw.
Złaź stąd, bo cię rzucę na pożarcie krokodylom!
Piotrusia.
Kogoś.
Dzień dobry.
No i dobra, powiem wam tak, Piotruś dzisiaj szaleje, a w ogóle co u was? Widzę, strasznie dużo was się tu nazbierało.
Mmm.
U mnie wszystko dobrze, proszę pana.
Pyszne te kwiatki. U mnie też.
Pana, mów mi pastorze, synu.
Panie pastorze, wszystko u mnie dobrze.
No, Piotruś, czy przestaniesz się chwalić nad kolegami, jakie masz supermoce?
Ale ja lubię. Nowy skuterek dostałem od taty.
A, a twój ojciec nadal o tobie pamięta? A widział film, jak go zrzucaliśmy z samolotu?
Nie tak jak twój tobie.
W sensie ciebie.
Yy, nie widział.
No to dobrze, to dobrze, bo mi pozew dostał. Ten co tam robi?
Przynajmniej mam tatę.
To ty powiedziałeś, gnoju? O, to ty, Oskarku?
Cześć, pastor. I, tak, tak, to, to ja, cześć pastorze. Tutaj się zalęgło y, sporo y, robaków i muszę tu wyczyścić te śmieci.
Dobra, Oskarku, trzymaj się tylko ramy, to się nie posramy. Trzymaj się.
Tak.
Dobra widzowie, ogólnie na parafii życie tętni, to mi się bardzo podoba. E, wszyscy tutaj sobie pracują, nasz tutaj kościółek odżył. Co, Piotrusiu, się ładujesz od razu do auta?
Bo ja mam pytanie.
Jakie masz pytanie?
Gdzie jest Michałek? Podobno na misję został wysłany, a już trzeci dzień nie wraca.
Przez kogo na misję został wysłany?
Yy, podobno przez pana Alberto.
No to jestem ja.
No to go wysłał.
Aha, gdzie go niby wysłałem?
Tego nie wiem.
Ech.
Ale chyba się zgubił i mu się krzywda stała.
A, bo strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do piątej rano, film mi się urwał, ale wiesz, na czym polega odpowiedzialność?
Na czym?
Wystarczy wcześniej wstawać rano.
To dlatego się pan spóźnia?
Dokładnie. Słuchaj, a propos jeszcze w ogóle car detailing... Ty, dostałem es em es a.
Dlaczego?
Pamiętasz cz czarny, czerwony las, tak? Dobrze mówię? Czerwony.
No czerwony las, tak.
Mapa do tajemnicy znajduje się bliżej niż myślisz.
To musi być gdzieś tutaj!
Halo, ogłaszam, poczekajcie, musicie mnie dobrze słyszeć. Ogłaszam wszem i wobec, że ten, kto znajdzie mapę, będzie jadł dzisiaj za darmo. Rozpo posz rozpocząć poszukiwania mapy. Bartuś, przestań mi myć okno. Weź się do normalnej roboty. Widzowie, wysłaliśmy ministrantów do poszukiwania zaginionej mapy. Mapa do tajemnicy jakiejś. Patrzcie, oni wszystko to szukają. Jestem ciekawy, czy któryś z nich to znajdzie. Ale no, jeżeli znajdziemy jakąś mapę, to już chyba będzie koniec tej zagadki. Ciekawe, czy znajdziemy ten skarb. Dzisiaj. Biegną, chyba znaleźli coś.
I, i pastorze, pastorze,
No.
Mamy!
Macie?
Mamy!
mamy to, mamy, mamy.
Dobra, kto znalazł? Kto znalazł? Kto ma?
Ja, ja, ja.
Ja! Nie, bo ja!
To kto ma?
Ja, ja mam, ja
Ja!
To się zdecydujcie, k***a mać, kto ma.
mam. Ja mam.
Dobra, Oskarku.
Dobra, on ma.
Tak?
D- dobra, gratuluję wam, chłopaki, dzisiaj Oskarek jesz za darmo.
Oj, dziękuję, mój pastorze. Jej, jej.
Dobra.
Też tak bym chciał.
Potrzebuję kogoś zabrać, bo nie wiem, czy to będzie ryzykowna akcja. Jadę z Piotrusiem i
Mogę ja?
Z Oskarkiem.
potrzebuję jeszcze dwie osoby ze sobą. Możesz Oskarek jechać.
Może... Dziękuję.
Ja chcę.
I ktoś jeszcze niech się ładuje.
Ja?
Reszta niech strzeże naszego dobytku.
I pamiętajcie, komu w drogę, temu gówno pod nogę.
Dokładnie.
<laughs>
Dobra, to na tej mapie piszę.
Ja tobie dałem, pastorze.
To weź, Piotruś, sprawdź to.
Y, tu jest napisane Wyspa Tajemnic.
A co to jest, jakiś program w telewizji nowy? We, weź, nie ma tam jakiegoś rysunku, nie ma ilustracji.
Y, y, chwila, na telefonie sprawdzę, bo mi to przypomina jakąś wyspę.
Wyspa, mhm. Wiesz, ile jest wysp na świecie?
Ale ta jest wy, wy, bardzo podobna do Cayo Perico.
Cayo Perico miałeś na myśli, dobra. Dobra, spojrzę na to. Ej, widzowie, to jest serio Cayo Perico. Widocznie skarb jest tam zakopany, musimy tam jechać jak najszybciej. Tylko nie wiem, czy most do Cayo Perico nadal funkcjonuje. Chyba już nie, więc w takim razie będziemy musieli załatwić to jakoś inaczej. Nie mam na razie jeszcze pomysłu jak. O, widzowie, mamy telefon. Ej, kto tam?
Halo! Halo, Alberto.
Kto tam mówi?
Jestem księdzem i idziemy się napić.
Ale przecież ja wiem, że ty jesteś księdzem, to ty mówisz?
Ja mówię, ale jestem pijany.
To, to ty mówisz Johnny?
Johnny, tak.
A czemu jesteś pijany? Wyciągasz mnie na piwo?
Wyciągam cię na piwo, jestem za mało pijany.
Mm, no dobra, dobra, to gdzie jesteś teraz?
Dawaj, muszę się na... Jestem obok kościoła.
Co musisz?
Opisz się, jeszcze bardziej.
Dobra, dobra, ale obok którego kościoła? Tam u siebie na parafii?
Tak, tak.
A powiedz mi, masz nadal ten helikopter, którym kiedyś e, żeśmy zakonnicę z góry e, Kaukazji przetransportowywali?
Ja rozejrzę się po placu. O, jest, stoi na górce, no.
O, no dobra, to akurat przyjadę, słuchaj, porozmawiamy na miejscu.
Nie ma problemu, będę żegał.
Trzymaj się, Johnny.
Trzymaj się.
Dobra, słuchajcie, dzwonił do mnie ksiądz Johnny. To jest, znacie go. To jest ten...
Ja znam.
Jest ten taki gruby, non stop pijany z Sandy Shores.
Ten, co jest łysy prawie.
A, ten pijak. Ja go, ja go pamiętam, pastorze.
Ja go znam.
No, a propos tego, że jest pijakiem, to do tego jeszcze jest świetnym pilotem klasy piątej. Nie wiem, czy słyszeliście o tym i posiada swój własny helikopter parafilny. My musimy też taki sobie sprawić. Więc no, komu w drogę temu...
Gówno pod nogę!
Równo pod nogę.
Może być, może być.
Tak.
Widzowie, dojeżdżamy już właśnie do parafii księdza Johnny'ego. Ksiądz Johnny to jest ogólnie przyjaciel Alberta za czasów jeszcze studiów tutaj pastorskich i bardzo się lubią. Ale co, no jedziemy do niego w odwiedziny, bo potrzebujemy transportu, a jako jedyny tutaj z kolegów Alberta dostępnych ma y, helikopter i chyba widzimy nawet ten helikopter. Zapytam teraz chłopaków, co oni myślą na ten temat. Ej, słuchajcie, no i co myślicie? Myś myślicie, że on nam wypożyczy ten helikopter?
Pewnie Nie tak.
No wiem, ale nigdy nie leciałem helikopterem, tylko samolotem.
Dobra, to myślę, że będziemy mieli większe szanse, jak rozwalimy mu płot.
Ja też. Dobrze.
No, ja...
Poczekajcie, pogadam z nim.
Co wy robicie?
Cześć Johnny, cześć Johnny, to ja.
Cześć, cześć.
Yy, słuchaj, jak ci dzień mija?
A, no fajnie, taką gablotę ze sobą sprawiłem.
Pokaż, pokaż, chodź, porozmawiamy, wiesz, jak starzy koledzy.
No i prosta klasa.
No i to twoja gablota?
Moja nowa gablota, no.
Fajna, fajna. Słuchaj, Johnny, nadal używasz tego helikoptera?
No, powoli mi rdzewieje.
Słuchaj, będę go dzisiaj chyba potrzebował, wiesz, bo na Cayo Perico lecę.
O, widzę, że dalekie podróże cię czekają.
A dokładnie, bo jestem na, na ten, na wakacje leczę, lecę. Na Cayo Perico, hotel pięciogwiazdkowy, all inclusive, na tydzień!
O, potrzebujesz jakichś pieniędzy czy coś jeszcze?
Nie, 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 jestem wystarczająco...
Parafianie się rzucą, nie ma problemu.
Nie, jestem wystarczająco bogaty, żeby polecieć na all inclusive na Cayo Perico!
No. No to chodźmy, pokażę ci helikopter.
Pięciogwiazdkowy hotel.
No, wiesz, Johnny, bo nie tylko ty tutaj kradłeś podatki. My w Los Santos też kradniemy.
Dobrze, że rozwaliłeś ten płot, to mamy jak wyjść teraz.
I dokładnie. A propos, popilnujesz mi mojego czeburka?
Nie ma żadnego problemu, to ja go zaparkuję w garażu Wikarego.
Dobra, dobra. Cieszę się, że służysz nam pomocą, bo to jest bardzo, bardzo, wiesz, ciężka sprawa.
No nie ma żadnego problemu, od czego są przyjaciele.
Do, dokładnie. Kiedyś, proszę cię kiedyś na obiad rodzinny. Już jedną osobę zaprosiłem. Był to Franklin.
A no właśnie, właśnie, bo tutaj jedna rzecz się taka nie zgadza.
Aha.
Mieliśmy się na piwo umówić.
A masz piwo?
No gdzieś tam na zakrystii pewnie będzie.
Marcinek, masz piwo przy sobie?
Ale ja nie jestem Marcinek.
Co?
Piotruś jestem.
Oj, oj, oj. No, słuchaj, Johnny, napijemy się kiedy indziej.
Innym razem, nie ma problemu.
Tak, tak.
Masz kluczyki.
O, dziękuję ci bardzo.
Mogę lecieć?
Yy, wsiadaj i miłej podróży, szerokiego nieba, że tak powiem.
Ra-
Baw się dobrze na tym all inclusive.
Dobra, też się baw tutaj u siebie na tej parafii.
Dziękuję, niech żyje Barlada.
Widzowie, Johnny totalny szef, wyluzowany po tutaj browarze. E, a my co? My będziemy lecieć chyba na Cayo Perico. Pio- myślę, że jak Piotruś popilotuje, to będzie dobrze. Usiedliśmy z boku, więc nie powinno być jakiegoś większego problemu. Już zaczynam żałować tej decyzji.
Piotruś!
Co ty robisz? Ja się boję.
Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Piotruś, jak nas zabijesz, jak nas zabijesz, to ja ciebie zabiję.
Wolniej!
To będę pierwszy.
Ale jak on nas zabije, to on też się zabije.
Dobra, Piotruś, posłuchaj mnie teraz uważnie. Słuchaj, lecimy helikopterem, Piotruś. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to, wiesz, gdzieś wylądować. Oj, uważaj!
Piotruś!
Wylądować na Cayo Perico.
Pod kontrolą.
I słuchaj, musimy odnaleźć ten skarb. I słuchaj, i o, a propos tego skarbu, w ogóle dostałem es em es a, poczekaj. Cześć szefunciu, ogólnie to jest super. Świetnie się bawię, jest fenomenalnie. A tak w ogóle, dochodząc do spektakularnego końca, porwali mnie i jestem na Cayo Perico. Mój kamerzysta. No k***a, A czy może być jeszcze gorzej?
Jak to?
Porwali kamerzystę.
Żeby go
Dobrze,
Musimy go
odzyskać.
dobrze.
odnaleźć.
No nie wiem, nie wiem. Jeju, dobra, musimy go ocalić. Na, napiszę mu S M S.
A wie pastor, że nigdy nie latałem?
No, cieszę się bardzo. W sumie ja też nie. Wykonamy taki kryptonim. Piotruś, zawiśniesz orłem Delta w powietrzu. Następnie Oskarek, Oskarek i Tymuś razem ze mną wyskoczą ze spadochronu. Wszystko będzie na tip-top. Zrobimy desant z powietrza, jak przystało na ministrantów ninja. Dobra, napiszę mu jeszcze, żeby wystrzelił flarę, jak nas zobaczy. Obniż leciutko, Piotrusiu, pułap.
Obniżam.
Wypatruj flary. Widzowie, Piotruś pilotuje helikopterem. Szukamy w tej chwili, naszym priorytetem jest kamerzysta, następnie potem jakakolwiek mapa skarbu. Zobaczymy, czy to ma ze sobą w ogóle jakieś wspólne cechy, że porwali nam kamerzystę i akurat Cayo Perico, ale wypatrujemy.
Teraz jest.
Tam coś jest, tam coś jest.
Gdzie jest? O, je, jest flara. Dobra, słuchaj, yy, Piotruś, teraz robisz tak. Obniż bardzo pułap, tak yy, w miarę i spuścimy się na linach.
Dobra, a i potem wylądować obok?
Tak, tak, tak. Pamiętam, że Johnny na drugie swoje etatu był antyterrorystą. Jak był jeszcze pastorem trzeźwym. Trochę dużo tych flar rzucił, to ja nie wiem, czy on jest w takim niebezpieczeństwie. Dobra, spuszczamy się z lin. Widzowie, spuszczamy się z lin w tej chwili na wyspę Cayo Perico. Z naszymi ministrantami to jest desant ministrancki.
I...
I lecimy. Ciekawe, czy dolecimy na dół, czy spadniemy. Tu już jeden wyskoczył ze spadochronu. Dobra, widzowie, wylądowaliśmy już na ziemi, ministranci.
Pastorze, wszystko dobrze?
Tak, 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 nic, nic mi nie jest, dobrze jest.
Dobrze.
Palmy i drineczki, je.
Zostaw go, zostaw go, babo! Co?
Hola, amigo, hola, amigo.
Wow, spokojnie.
Mi gatito, drineczka?
Y
Nie lepiej było po prostu wylądować?
La tita unos, unos de la playa del plato, soy el de, de plomo.
Drineczka.
Una tita da buena.
Ja, ja, ja.
Ja...
Drineczka, szefunciu?
Da, da, drink.
Das drink, ja...
Ja.
Gut.
Proszę.
Ja, ja, drink z orangutana.
A, a, a. Dobra, to teraz mi kamerzysta, kurczę, wytłumacz, co ty tu robisz i czemu napisałeś, że jesteś porwany.
To ogólnie to tak, niby jestem porwany, ale nie jestem porwany, bo jest mi tu fajnie.
A po co mi do mnie pisałeś?
No nie wiem, ale no, no właśnie w tym problem, że nie wiem.
I kto cię porwał? Aha.
Nie wiem, jak tu się znalazłem, ale jest fajnie. Ale i tak bym się chciał z wami zabrać.
Aha, no dobra, poczekaj. Wiesz co, Derek cię strasznie nie lubi i to może jego sprawka. Zadzwonię do niego, zobaczymy.
A, aha, a tak w ogóle, szefie, to widziałem tutaj, nie, nie wiem jak on się nazywał, nie pamiętam, Marcinek chyba się nazywał.
Nie, Marcinek?
No Marcinek, taki, taki kubraczek miał też, tak samo.
Marcinek to ten, z którym się biłem.
E, to, to...
Taki jak ja miał?
Michałka ci chodzi.
No tam Michałek, no nie wiem jak on się nazywa, Kmi, Kminisz, szefunciu.
Może drinka?
Yy, tak, zaraz wezmę. Yy, to tak, yy, nie wiem gdzie on jest, ale jest na tej wyspie.
Michałek.
Tak, Michałek.
Gdzie on jest niby?
Yy, no nie wiem.
No ale to...
Ja widziałem jak był przy jakiejś palmie i pił drineczka.
No i, no i, no i co z tą palmą i drineczkiem? Tu mam za sobą palmę.
No nie wiem co z tą palmą. No wiem.
Ogólnie tak, umiesz mówić po hiszpańsku?
No ale...
One nas w ogóle rozumią?
No nie wiem. Coś tam jeszcze było o Dereku, że miał jakąś misję.
Zostaw mnie, babo!
M- Misja Dereka?
Podobno ten Michałek cały. Miał jakąś misję od Dereka. No.
Dereka debila?
No the, the Bill.
Też uważam, że jest debilem.
On ma tak na nazwisko.
Ratunku, ona mnie goni.
A, no to dobrze w sumie.
W takim razie, słuchaj, wiesz co, jednej rzeczy nie przemyśleliśmy, bo mamy tylko cztery miejsca w helikopterze, a ty jesteś piąty.
No to w takim razie trzeba jednego y, zdesantować.
Ała.
Albo mam inny pomysł. Pójdzie piechotą.
Tymek, zabawisz się z paniami.
Ja jestem super silny.
Nie, zostawcie nas, nie chcemy kupić waszych laserowo ostrzonych noży, wy cyganki
Uciekamy stąd.
To dla
jedne.
Dobra, y, jeszcze się spotkamy.
pana. Proszę się.
O, dzięki, dzięki, jeszcze się spotkamy.
Please, a for...
Szybko uciekamy.
Hola, amigo, hola.
A jak ja mam wrócić?
Tymek, przy, przypłyniesz wpław tutaj, spokojnie, nie martw się.
Ole, ole.
Ola, ola, nie chcemy waszych noży laserowo ostrzonych.
Dobra, jeszcze się spotkamy.
Widzowie, to jakieś cyganki były, mówiące po hiszpańsku.
Gdzie lecieć?
Ej, wiesz co, wpierw chciałbym porozmawiać z tobą, kamerzysta, co? Leć do nas, wracajmy, oddajmy helikopter Johnemu. Naprawdę nie pamiętasz nic, jak się tu znalazłeś?
Nic nie pamiętam, ale pamiętam, że były ze mną fajne dziewczyny.
No, widziałem je, to były cyganki. Kupiłeś coś od nich?
No tak, no.
Co kupiłeś?
E, palmy i drineczki.
Aha, to bardzo podobne do ciebie.
Ta. No, fajnie było.
Widzowie, no co, dolatujemy sobie do siedziby naszych ministrantów i myślę, że tam e, spoczniemy. No, dostaliśmy informację niby, że na Cayo Perico jest coś ukryte, ale w sumie nie wygląda mi, żeby tam było coś ukryte, tam po prostu jest wyspa, były jakieś... Może te cyganki były kluczem do odpowiedzi. Może ta mapa Cayo Perico to po prostu randomowo się tam znalazła i ten skarb nie istnieje? Nie wiem. Dziwnie mi to wygląda. Dobra, wiesz co, jednak nie ma sensu lecieć na naszą parafię. Ląduj tutaj, jesteśmy bliżej, dobra?
Dobra.
Dobra.
Tylko nie rozwal nas.
Się zobaczy.
Eee.
To co, kamerzysta, bierz ze spadochron i lecimy!
Piotrusiu, boję się.
Spadochron?
Oh yeah! Widzowie, skok ze spadochronem, normalnie. Alberto to jest totalny kozak. Skoczę ze spadochronem, kamerzysta za nim. Zobaczcie to. Nie gadaj, że się rozwali. Ale debil. <laughs> Nie. O, Johnny. E, Johnny, cześć, przy...
No weź tam.
cześć przyjacielu, słuchaj, oddaję ci e, tego, helikopter, moje auto w garażu, ta?
Weź tam. Stoi tutaj, cho, tu, chodź, chodź, chodź.
Dawaj, zaprowadź mnie.
Tutaj stoi.
Tutaj, w, te, w tej szopie.
Zaparkowane. Tutaj, o za szopą.
A, dobra, widzę.
Ała.
Czemu ona na dachu stoi?
Chyba macie jakiegoś grubego kolegę i przeważyło wam to auto.
Coś chyba kręcisz mi tu, wiesz?
Jest problem, bo się zepsuło.
Coś czuję, że ko- kombinowałeś coś przy tym aucie.
To czy, jak ty, Piotruś, w ogóle postawiłeś to auto znowu na nogi?
Nie. Twoje auto rozwaliłem i tutaj na piechotę szedłem.
Dobra, nie obchodzi mnie to, wysiadaj.
Nie.
Ja coś mi się wydaje, że kręcisz.
Ja prowadzę.
Dostałem, dostałem S M S Tama, wysiadaj, wysiadaj! Tama. O, o, o cholerę chodzi z Tamą. Czy to jest kolejna część zagadki?
Może.
To może w wyspie Cayo Perico chodziło o kamerzystę? Dobra, dzięki ci wielkie, Johnny, trzymaj się.
Ktoś nas śledzi.
Widzowie, dostaliśmy S M S a o treści Tama, to na pewno chodzi, choć może, nie wiem, o Tamy, może ktoś nas w balona robi, a może to kamerzysta wszystko zaplanował. Nasz operator, on w końcu się opierdziela w robocie i nie nagrywa, nie wiem. Lecimy na Tamę jak najszybciej to sprawdzić. Kamerzysta, nagrywaj mnie, jesteś w końcu w pracy.
Mm, tak.
Jedziemy na tą tamę, zobaczyć jak najszybciej. Dobra widzowie, jedziemy, jesteśmy już na tamie prawie i zobaczymy, czy rzeczywiście to będzie, nie wiem, ta zagadka albo jakaś część jej, bo nie wiesz, że ktoś nas robi w konia. Czy ja widzę jakieś auto? Jest jakieś auto. To wygląda jak auto rządowe. Ej, chłopaki, widzicie to auto? Ono przed nami ucieka.
No, to jest auto.
Ta.
Ko to jest auto? Kto to jest? Znacie, znacie gościa? To jest, rząd, to jest rządowe.
Ja chyba wiem.
Nie, to jest rządowe.
Ta rządowe to, to jest F, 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 B, F, A, F B F B B.
Popatrz go.
Tak mi się zdaje.
F I B, to... Tak, tak.
B F I B?
Tak, to może coś są ode mnie, patrzcie, uciekają. Jezus Maria, gonimy go.
Dobra, goń go.
On pewnie coś wie na temat tego sekretnego skarbu.
Pewnie tam musimy się do niego wziąć wszystkie informacje.
Ten sekretny skarb...
Mi tak by nie uciekał.
Nie, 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 aj, aj, o, okropne auto.
A zaraz nam zwieje.
Spokojnie.
Mm.
Zobacz, skręcił w lewo. Złamię multum przepisów, ale dorwę tego gościa i dowiem się, kto, kto stoi za tym skarbem, kto go posiada. Bo być może to ktoś go zwinął. Zobacz, jedzie w stronę domków jakiś to...
Gdzie jest Liam?
Liam?
Liam.
Dobra.
Nie wiem, zjadł go chyba niedźwiedź, a co?
A, no nie wiem, okej.
Czuję się jak w wolnych i wrednych.
Ta, jestem wolny i okropny. Ale zobacz, że on ucieka przed nami, on nie śpieszy się, on po prostu przed nami ucieka.
Mówiłem, żebym kierował.
Uspokój się.
Ja się ciągle modlę, pastorze, żebyśmy żadnego wypadku nie mieli.
Ze mną nie będziecie mieli, bo mnie chroni boska moc i moje piękne umiejętności. Nigdy nie miałem wypadku. Na pewno nie z Mustangiem.
On kłamie jak coś.
Jesteśmy już coraz bliżej niego, nie kłamie, Piotrusiu.
Kłamiesz.
Piotrusiu, uspokój się. Mówię prawdę.
To czemu ci nos rośnie?
Co?
Nos ci rośnie od kłamstw.
Tobie rośnie kredyt hipoteczny. Cicho bądź i pomóż mi ścigać tego gościa. Nawiguj mnie.
Za dziesięć metrów skręć w lewo, skręć w lewo.
Jak w lewo?
No już nie, już za późno.
Dobra, jadę prosto.
Jedź prosto, skręć w lewo.
Mam strzelać?
Z czego strzelać? Ty strzelać z ucha możesz jedynie, kamerzysta.
Mogę strzelać z pistoletu sygnałowego.
Zawróć.
Masz pistolet sygnałowy?
Jedź prosto.
No.
A po co ci on? A w sumie no...
Eee,
No...
Skręć w lewo.
do...
Miał wypadek! Uderzył w słup.
Rozwalił się.
Wypadek jakiś był. Dobra, bierzemy go!
Zatrzymaj się, bandyto.
Na ziemię, gościu!
O, bandyto!
Kim ty...
Policja, zostawcie mnie.
Krystian?
Krystian?
Krystian? To ty? Co, co jest, widzowie, to jest Krystian?
Co?
Krystian, co ty tu robisz?
A wy nie jesteście policją?
Nie, ty jesteś tamą?
Jak tam? Ja dostałem S M S policja, że goni mnie policja.
A ja dostałem S M S Tama.
Coś tu śmierdzi, to na pewno nie on.
A przepraszam, a pan co tu robi?
Uderzył w mój samochód, dopiero co z salonu wyjechałem.
Ja się go pozbędę.
U- uderzył twój samochód?
No tak, to jest mój samochód.
Może on jest w to zamieszany? Nie, ta sprawa mi, przepraszam. Wie, wie pan co? Jest nas pięciu, a pan jest jeden.
Może on do nas napisał?
Niech pan stąd spieprza, bo powiem, że, że to pan uderzył.
A ja jestem silny.
Ja mam pistolet sygnałowy.
Szybciej, szybciej!
No dobra.
Szybciej.
No, do widzenia.
Nie, spokojnie, nie bij. Jezus Maria, Oskarek, znokautowałeś gościa, dobra. Chodźcie, pójdziemy gdzieś, posprzątajmy te auta z, z drogi i porozmawiajmy, Krystian.
Nie, to...
Zjedźmy na park.
Wybacz, Krystianie, trochę mam dzisiaj mocną nogę.
Niech twoi ludzie podniosą tego gościa z ziemi.
Zablokował mnie Alberto, pomocy, ratunku!
Co?
Zablokowałeś mnie!
Poczekasz chwilę w aucie, dobra. Słuchajcie, teraz analiza faktów. Jak ja dostałeś S M S a jeszcze raz, Krystianie?
Goni mnie policja.
A ja dostałem S M S a tam. Słuchaj, ja myślę, że Piotruś by nam się przydał. Czemu on niesie do gościa? Kolejni ministranci przyjechali. Dobra, pomacham im. Tutaj, tutaj.
Oni go zabiorą.
Zostawcie mój skuter!
Dzień dobry.
Zostawcie to!
Zróbmy burzę mózgów.
Piotruś, uspokój się, bo cię, bo, bo cię
Zostawcie go.
To jest mój skuter.
skremuję.
Piotruś.
Mój skuter.
Słuchajcie, chłopaki, potrzeba nam wiedzieć coś. On dostał es em es a Tama. Znaczy ja dostałem es em es a Tama, a on dostał, że go policja goni. Możecie coś z tego wywnioskować?
Ja, ja mogę...
Prawdopodobnie to był rząd.
Według mnie wydaje mi się, że to rząd.
Też mi się wydaje, że to rząd.
Mi się wydaje...
Oni mają takie swoje mm, plany.
Albo ktoś na ślepi.
Albo też jest taka możliwość, to był ten pijany ksiądz.
Nie, Johnny by na pewno to nie zrobił. Ktoś nas wkręca w jakiś skarb.
A może to Derek?
Nie, choć w sumie nie odebrał ode mnie.
Pacan.
Nie wiem, co z nim jest teraz. Słuchajcie, nie wiem totalnie, co o tym sądzić.
E, czekajcie, namoczcie sobie palce w ślinie i wiatr wieje w stronę plaży.
Hmm.
W sumie?
Według mojej czakry
Tak.
Reasumując wszystkie fakty, prawdopodobnie to jest na plaży.
ja czuję,
Ale skąd masz takie informacje?
Z głowy.
a moja intuicja też to mówi. To moja dzika intuicja.
Patrz, mi, mi lewa ręka wibruje. Ręka mi wibruje.
Mój palec to radar, jedźcie za mną, mój palec to radar.
Dobra, wsiadajcie.
Hmm?
Wypad!
Dobra widzowie, chłopaki wpadli na jakąś intuicję, nie wiem, to jest ostatnia rzecz, której możemy uwierzyć, ich intuicja. Mi nagle ręka zaczęła drżeć jako postaci. No co, no nic nam nie pozostaje, jak tylko jechać na plażę i, i zobaczyć, gdzie to jest dokładnie. Może to nam wskaże.
Panie pastorze, panie pastorze, drzwi się urwały.
No, no, no. A to norma, to nowy system klimatyzacji. Trzymaj się wygodnie.
A?
To co, lecimy na plażę, szybciutko. Dobra widzowie, jesteśmy już blisko plaży i... To chyba...
Pastorze, już chyba dojeżdżamy.
Dokładnie tak jak mogliście słyszeć. Dokładnie. Krystian, szukaj, szukaj, Krystian. Widzowie, Krystian szuka. Zobaczymy, czy coś znajdzie. Biegniemy po plaży, plaża jest pusta prawie, że. Chłopaki szukają skarbu.
Nic nie czuję na razie.
Nic, nic nie czujesz? Ja biegnę za Krystianem. Za nami kamerzysta i dwóch naszych ministrantów. Biegniemy do, dalej za Krystianem. On już przebiega drugą budkę strażniczą. Chyba coś ma.
Tutaj!
Co? Co?
Tutaj coś czuję.
Czujecie coś?
Tak, tutaj, wykop to.
Mo- moja ręka przestała wibrować.
Tutaj.
Coś ciągnie.
Wykop to.
Dobra, słuchajcie, to teraz tak, Z, y, robimy przygotowania. Krystian, załatwiasz ochroniarzy. Y, w sensie załatwiasz papiery. Ty, y, kamerzysta, ty to weź to k***wa ch**, zacznij nagrywać.
Pacan jebany.
Dobra.
A y, wy, ministranci, przyjedziecie tu ciężkim sprzętem.
Przywieźcie
Co to znaczy
Dobrze,
koparkę.
ciężki sprzęt?
dobrze.
Koparkę.
Ten co, ten, co mamy na zapleczu parafii. Wiesz, o co mi chodzi.
Dobrze.
Widzimy się tu za pięć godzin. Widzowie, za pięć godzin kopiemy w sprzęcie i kopiemy grubym sprzętem. Dobra, Krystian, co mamy? Słuchajcie, oni pojechali już kilka godzin minęło, patrzcie, jak się ściemniło. Masz wyliczenia szczegółowe i analizy całej sytuacji?
Tak, mam wyliczenia. Trzeba tutaj tak o, wykopać idealnie na dziesięć centymetrów, podważyć na pięć, dziesięć pia- ziarenek piachu.
Mhm. O! A, jadą nasi. Do, dobra, mają rozmach dokładnie.
Mają rozmach.
Widać, że pieniądze stacji nie poszły na marne. Skołowali taką jedną wielką ciężarówkę. Dzień dobry, dzień dobry wam wszystkim. Jezus Maria, ale jesteście...
Siema.
Kopcie tu, panowie, tutaj.
Dobrze, dobrze. Słuchajcie, to teraz tak. Krystian, wykłady dotyczące architektury kopalnianej.
Tak o, dziesięć ziarenek piasku na prawą stronę, dziesięć centymetrów wykopu, pięć stopni ma być tako, tu ma być tako, no i wiecie jak ma być, kopcie.
No co, do roboty i widzimy się chyba, jak skończymy robotę. Ja muszę coś załatwić jeszcze.
Nie ma problemu.
Kopcie. Widzowie, ministranci tutaj będą kopać. Mam nadzieję, że znajdziemy ten skarb. Nie wiem, jak Krystian to wylicza, bo ostatnim razem, jak sprawdzaliśmy, czy ma studia, to dał nam y, swój zakaz stadionowy. Możecie to pamiętać z Perspektywy na kanale ekipy T K. Było ciekawie. No ale widzę, już ministranci tutaj zaczynają coś działać, jakieś podwaliny robić pod wykopaliska. Zobaczymy, jak głęboko to będzie zakopane. Śmiesznie by było, jakby trzeba było tylko łopatką podnieść to. Widzimy się za kilka godzinek tutaj pracy. E, oni już kopią tak od pięciu godzin. Przynajmniej piękne widoki mam.
Pastorze!
Co się dzieje? Nic z tego, tak myślałem.
Nie, mamy coś.
Co, co macie? Co macie?
No nie wiem, jakieś skrzynie.
Zapraszamy, pastorze.
Kam- kamerzysta, nagrywaj to. Krystian, co mamy? Co mamy?
Nagrywam to.
Proszę, popatrz. Popatrz, co mamy.
Ja. To jest złoto. Mamy złoto! Jesteśmy cholernie bogaci.
To oznacza, że będziemy bogaci?
Nie.
Tak.
Ja biorę, biorę jedno.
Nie, ty nie bierzesz jednego.
Zostaw to
A, a
Wziąłem.
gówniarzu, bo cię poszlachtuję.
Oskarek? A Oskarek też ma.
Daszłaj!
Zobaczymy, kto wygra.
Słuchajcie, dla sprostowania y, to ten, to jest y, nasze, to jest parafilne. Tak, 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 nasze. Słuchajcie, mamy to złoto, to teraz zróbmy podział. Każdy po jednej sztabce, a ja biorę resztę walizek.
Ja nie chcę, ja nie muszę.
Ja oddam panu, pastorze.
A, y, również możecie mi dać jako zadatek, za wielką pomoc.
Tak jest, ja oddam pastorze. Ja nie potrzebuję.
Każdy chce oddać, rozumiem.
Tak jest.
Nieprawda, ja nie chcę oddać.
Ja też, ja też oddam.
A ja sobie
To, to dobra, Piotrusiu.
Piotrusiu,
zatrzymam.
Dobra, ja też jedną wezmę.
Cieszę, cieszę się, że chcesz oddać. Kamerzysta, ty dostaniesz jedną, jako że mnie dobrze nagrywasz. Słuchaj, Krystianie.
Ja se wezmę jedną.
Oh yeah.
Dacę weź. Będzie, będę potrzebował pomocy, żeby to przetransportować z rańca.
No.
Co ty na to?
mam betoniarkę.
Jasne, nie problemu.
Damy radę to jakoś y, ministranci przetransportować z Krystianem? Jutro?
Wydaje mi się, że tak, tak, damy
Tak.
Dobra.
radę.
Tylko żeby to nie było, wiecie, żeby nie było sto problemów. Idę coś jeszcze, idę się wylać.
Ja podjadę.
Z- zajmijcie się ładowaniem to na sprzęt. Widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Odkryliśmy ten skarb, to było złoto, ale zastanawiam się bardziej, co robiło złoto na publicznej plaży pod domkiem ratowników. Będzie najciekawsze, myślę, że to nas może trochę zgubić, ale póki mamy to złoto, będziemy starali się to upłynnić, e, mimo to, że zrobiliśmy to na publicznej plaży. Zobaczcie, ile to jest, no to one aż lewitują w powietrzu, takie, takie są fajne. E, tutaj ministranci oczywiście ogarniają bajerę, a was mogę jedynie zaprosić na mojego Instagrama do zostawienia łapy w górę oraz subskrypcji. Jeżeli masz wolne kilka złotych, chciałbyś mnie wesprzeć, masz opcję również wspierania kanału. I co? Następny odcinek myślę, że zagramy bandę, więc obiecałem takiego lekkiego bonusika w poprzednim odcinku, którym był banda. I co? Zagramy, myślę sobie, bandę. Więc do zobaczenia na następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!